Malo Gusto z prawej strony boiska. Jest strzał Gallaghera! jeden zero dla Chelsea. Pan kapitan otwiera wynik rywalizacji z Manchesterem United. Pozwoliło wejście Hiszpanowi Cucurella kontra Antony Gwizdek. Czy tak będzie i tym razem Palmer na pewniaka Chelsea. Krytyka, która spadła na Jacksona, była przesadzona. Teraz bardzo poważny błąd. Garnacho, Garnacho! Gol kontaktowy! Idealnie to zrobił Argentyńczyk. Zdaje się, że to był błąd Moisesa. Nie wiem, czy za długo to nie trwało. Ostatecznie znalazł Garnacho. Diogo Dalot, Dalot centruje, Højlund, jest strzał Bruno Fernandesza! dwa do dwóch! Fantastycznie! Palmer, Palmer strzela i Onana. Się mógł z tego śmiać. Uwaga, podanie do Garnacho! Gol! trzy do dwóch! A przypomnijmy, że Manchester United przegrywał na Stamford Bridge zero do dwóch. Madueke ogrywa Dalota. Madueke, chyba to był faul, tak mi się wydaje. Chwilkę się zastał. Zielone światło. Palmer! Idealnie wykonana. Jeden.
Mógł być gol po uderzeniu Chukwuemeki. Już gramy.
Cole Palmer, Palmer, bramka! cztery do trzech, co tutaj się wydarzyło, to się po prostu nie mieści w głowie!
Dobre teraz zagranie, szybka piłka prostopadła do Grealisha. Ten ma przed sobą norweskiego napastnika. Grealish faulowany. Pierwsza akcja i od razu żółta kartka. Silva. Portugalczyk, bezpośredni strzał i gol! I gol! Zaskoczony Łunin! jeden do zera dla City! Dziurę w ustawieniu obronnym Manchesteru. Jest próba strzału, rykoszet, gol! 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 jeden do jednego! Błąd Realu, a teraz szczęśliwie rykoszet. Teraz, pytanie, czy była pozycja spalona, bo doskonale znaleziona wolna przestrzeń. Strzał i gol! dwa do jednego! Szybciutko Rodrigo daje prowadzenie Realowi!
I jednak piłka do Fodena, gol! Dwa do dwóch! Carvajal, który to już pojedynek tej pary. Jeszcze raz piękny gol! Szukali tych strzałów na przełamanie! Najpierw Foden! To się Chorwat Vinicius. Vinicius znalazł gol! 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 Odpowiada Brahim Diaz i także perełka!
Teraz się organizują zawodnicy Atletico szybko w tej kontrze. Lino. Lino daje strzał i fantastycznie reaguje Bellinghama. Antoine Griezmann w pole karne, gol! Mario Hermoso! Siódma minuta meczu, tak łatwo.
Aktywnością. To się może podobać.
Teraz dobre podanie w pole karne, Rodrigo! Dobrze. Spod bocznej chorągiewki Luka Modric, wrzutka na pole karne, gol! Antonio Rudiger, dwudziesta minuta meczu. Nie uderzy, wybrał Daniego Carvajala. Carvajal płasko, gol! Ferland Mendy, Real złapał luz. Cholo Simeone, teraz Griezmann. Świetnie osłania się Griezmann. Antoine Griezmann! Gol! Kapitalnie to zrobił! Co za mecz! To jest kwintesencja futbolu na najwyższym zawodnicy Realu Madryt.
Poziomie.
Wrzutka w pole karne! Szansa na strzał! Rodrigo! Jan Oblak obronił to! Saula, którym jednak miał problemy teraz.
Oj.
Alvaro Morata po błędzie Carvajala. Lino, on jest szybki, pole karne, pudło, świetna szansa.
Wiadomo, że dużo.
Dużo zależy od Rodrigo, od jego rozbiegania, jego aktywności. Pole karne, zaspał teraz realizator.
Tak, ale w określonych momentach.
Teraz piłka w pole karne, gol! Co za kuriozum! siedemdziesiąta ósma minuta. Teraz już Vinicius Junior, Vinicius ucieka rywalowi, Vinicius, Vinicius!
To mecz.
Oblak broni, Bellingham, zablokowany Jude, nie ma bramki, gol! Dani Carvajal, osiemdziesiąta piąta minuta meczu, co to była za akcja? Brahim Diaz, Brahim Diaz, Brahim, Brahim! Uff, świetnie to zrobił Dani Carvajal w pole karne.
Co za polot.
Joselu, gol! Joselu założył pelerynę. sto szesnasta minuta, on jest bohaterem. Gol! Centrował się Azpilicueta. Mocno w pole karne. Wybita piłka przez Joselu. Oblak jest wolniejszy od Brahima. Brahim goni Oblaka. Brahim jest szybszy. Brahim!
Gol! To jest nokautujące uderzenie! Brahim jak Usain Bolt na ostatnich metrach minął Jana Oblaka i powiedział kibicom i piłkarzom Atletico Buenas noches!
Ten szalony mecz nie mógł mieć innego podsumowania niż ta szalona bramka. Zrozpaczony Jan Oblak mógł tylko obserwować, jak ten znikający punkt nazywający się Brahim Diaz oddala się od niego i strzela gola.
Szybko zagrana piłka do Arnautowicza, ten na lewą stronę do Prasa, Pras w pole karne, był tam Arnautowicz, gol! Gol jeden do zera!
Kolejny gol samobójczy.
Fantastyczna akcja, która wprawdzie nie przynosi bezpośrednio strzału. Okazja, szansa i Arnautowicz, jeszcze nie koniec. No mieli niepowtarzalną Holendrię. Ruszył Malen, pokazał się Malen, Malen w polu karnym, Malen, ależ mieli teraz szczęście. Skierował do własnej bramki Sabitzer z daleka. No to mogło być Simons, Gakpo z lewej strony do niego zagranie pole karne, Gakpo, Gakpo, jeden do jednego.
Ależ ta przerwa tutaj zadziałała.
Grealish. I mamy gola! Brawo! dwa do jednego. A tymczasem Gakpo, pole karne. No i proszę, wyrównanie. Pytaliśmy się, po co Depay zostaje, no to mamy odpowiedź. <laughs> Za plecy. No i co? I mamy, mamy, nie tak, mamy, mamy tę bramkę, którą strzela Sabitzer. Prawda?
Tak, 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 tak.
A myśmy byli tymi, którzy uważali, nie dlatego to mówię, ale zobaczmy, bo może być kolejna bramka jest, koniec! Wychodzą z pierwszego miejsca w grupie.
Rosji. Ryerson, Hummels. Dłuższy fragment, kiedy Borussia jest w natarciu, Brandt w polu karnym, Brandt i gol! I gol! jeden zero Borussia!
Ale skąd to się wzięło? To Hummels podał.
Utrzymania się przy piłce i dopiero skonstruowania akcji.
Sabitzer dobrze wprowadził Madsena, gol! dwa do zera! dwa do zera! Ten, który zawinił w Madrycie! W przeciwieństwie do tego, co zaprezentował w pierwszym starciu. Griezmann i gol! Samobójcze trafienie Hummelsa! Mamy remis! Mamy remis! Wyszedł Witsel. Jest Koke, Correa sam na sam, Correa! Nie ma gola! Nie ma gola! Ja... De Paul. Pokazuje Riquelme. Correa, Correa, Correa szukał Schlotterbecka! Jeszcze nie koniec, Riquelme! Coś nieprawdopodobnego! I Correa, gol! Gol! Ależ tutaj Bilal!
Coś niesamowitego! Poprawiła się w ogóle liczba prób, tymczasem Sabitzer. Ależ to było zagranie! Ależ gol! I Füllkrug! I z powrotem mamy przełamanie! dziewięćdziesiąt minut, Emre Can, jest okazja, Füllkrug zablokowany, Sabitzer gol! Sabitzer gol! Co tu się dzieje? Coś niesamowitego! Na przejęcie, Sabitzer! Koniec! Koniec! Jednak Borussia!
Słabo z tym punktowaniem i wydawało się, że zagrają na zero z tyłu. Tymczasem stracili gola w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie. Kolejny atak gości, strzał i to jest podniesiona chorągiewka. Jeszcze kilka lat temu wygrywała rozgrywki europejskie Ligę Europy. Tymczasem uderzenie. Środkowanie w pole karne Barcelony. Koundé. Jest okazja, jest szansa na strzał i gol! jeden do zera, chociaż wydaje mi się, że chorągiewka została w pewnym momencie uniesiona. Natomiast Gerard Moreno cały czas celebruje bramkę na jeden do zera.
Jest pewny Gerard Moreno, że ten gol zostanie uznany.
Sorloth z pierwszej strzał, gol! jeden do zera. Teraz już nie ma wątpliwości, że wszystko... Cancelo dośrodkowanie.
Przeprowadzanych przez Xaviego, a widzieliśmy, kto ruszył na rozgrzewkę.
Ale to jest błąd i sam na sam Ilias. Ilias mija bramkarza, pusta bramka. Gol dwa do zera. Nie celebruje oczywiście tej bramki Ilias Akhomach, ale mamy prowadzenie wydające się dość bezpiecznym dla ekipy uśmiechniętego Marcelino.
No i jeśli nawet takie postaci, taki, tacy liderzy jak Joan Carlos.
Ferran, Lewandowski. Jest strzał Gündogan, mamy piłkę w bramce, a więc łapie kontakty Barcelona w sześćdziesiątej minucie.
No i tutaj w idealnym momencie
Gündogan, Gündogan, Vitor Roque, Roque przed szansą!
chciał przepuścić tę piłkę pomiędzy nogami Filipa.
Lewandowski. Jest okazja, Ferran Torres! Wytworzyła się kapitalna szansa. Yamal, La, Yamal, Gündogan, Pedri, strzał, gol! dwa do dwóch, dwa do dwóch, Barcelona wyrównuje. Gündogan, Gündogan i gol, piłka w bramce, trzy do dwóch dla Barcelony.
Ale pytanie, czy to jest gol samobójczy, czy to jest trafienie Ronalda Araujo?
João Cancelo, Cancelo, Jorgensen. Ta piłka gdzieś tam kiksowała jeszcze. Gündogan, Jorgensen popełnia błąd, Jules Koundé.
Co też zrobił w tej sytuacji Filip Jorgensen? Naprawdę tutaj nikt nie...
Sorloth. Czy będzie gol? Jest remis trzy do trzech, co za strzał. Skapitulował Iñaki Peña. Czeka na podanie Morales, Etienne Capoue.
Ależ błąd, Etienne Capoue! Ale szansa, gol, piłka w bramce! To jest jakiś absurd, to jest po prostu niemożliwe!
Poczekajmy jeszcze na werdykt sędziego, ale co zrobiła w tej sytuacji?
To sobie przekombinował, ale teraz znów pojawiła się jeszcze szansa.
Ojej, jej, jej, jej.
Ile my jeszcze w tym meczu będziemy grać i do jakiego wyniku? Gonzalo Guedes, Morales, Morales!
Co za absurdalna końcówka na Estadi Olympique! Ronald Araujo miał piłkę na cztery do czterech i to się kończy kolejnym kontratakiem Villarrealu i kolejną remontadą.
Jak zaskoczyć, jak rozegrać? A może tak, właśnie, długa piłka.
Rüdiger, zobaczmy, szansa, szesnasty metr! Unai Simon, to była okazja!
Moich
Starszych kolegów jest kimś, kto nie czuje żadnej presji. Williams, pole karne, Williams, okazja, Williams i Manuel Neuer! Których mamy w tej chwili, Marka, którą mają Armerik Rapport. Zobaczmy, szansa, gol! Gol dla Hiszpanii! Dani Olmo! I mamy asystę! Rüdiger, pole karne, Füllkrug, Havertz zablokowany! Wirtz ucieka, Cucurella i Wirtz, Füllkrug! Nie ma bramki!
Dobra akcja, świetnie.
Zagranie na dalszy słupek, Cucurella i Havertz, jest Füllkrug, szansa, Füllkrug wycofuje, Andrich i kapitan Stat! Z prawej, z lewej strony dośrodkowują, zagranie do środka, gol! Gol, gol! Florian Wirtz! Ale zobaczmy, szansa i... To jest szansa przed reprezentacją Niemiec, Wirtz!
To przed dogrywką.
Kimmich, Füllkrug i Unai Simon!
No, do, ma dobre wejście.
Dani Olmo, Merino! Gol! Merino! Przegrał ten pojedynek Rüdiger i Merino zostaje super rezerwowym!
Jest dużo miejsca teraz dla Mileya. Świetne podanie siedemnastolatka. Złapał tę piłkę Trippier, uniesiona głowa po ziemi, będzie strzał! I jest jeden do zera, Sean Longstaff.
Miał już Longstaff sporo okazji.
Ross Barkley. Będzie zgranie, jest uderzenie, bramka! Wyrównanie Osho, asystę notuje Morris w kolejnym spotkaniu.
No trudno o bardziej typową akcję dla...
Chidozie Ogbene. Chidozie Ogbene. Clark stracił piłkę, Anthony Gordon. Ściga się z Osho, Anthony Gordon jest szybszy. Anthony Gordon. Ale zdążył ustawić się Osho, Anthony Gordon! Jeszcze będzie dobitka! Sean Longstaff! Dublet!
Barkley utrzymał piłkę, ma po lewej stronie Dautiego, środkiem biegnie Adebayo. Barkley do Dautiego, Doughty broni, jest pusta bramka! Barkley dwa do dwóch!
Mówiłem, że go nie widać, no to wreszcie się pokazał Ross Barkley. On tę akcję na pewno.
Bruno Guimaraes do Anthony'ego Gordona, Jacob Murphy, jest Bruno! Ale znowu pościga się z Danem Burnem, jest szybszy, nie złapał go Burn, przewraca się w polu karnym, tutaj na pewno kontakt był, tutaj wychodzi na to, że rzut karny. Morris identycznie, jak przed chwilą.
Zawsze jest ta pokusa, czy zmienię?
Doughty, Barkley, Ross Barkley, trochę długo to trwało, Adebayo! cztery do dwóch!
Ależ to jest dzielny zespół, ależ to jest pasja.
Bruno Guimaraes, zewnętrzna część buta i gol! Kieran Trippier!
Słabsze ostatnie tygodnie i teraz pojawia się.
Od razu bez przyjęcia, składał się do strzału, Wilson, jest uderzenie! Bruno Guimaraes, nie było faulu. Teraz też nie ma przewinienia, stracił Barkley, jest strzał! Jest gol! Jest remis! Harvey Barnes!
Ależ powrót skrzydłowego Harvey Barnes!
Uwolni się, ma miejsce Bruno Guimaraes! Zamyka tę akcję Jacob Murphy. Się na strzał, Fabian Schär wykłada, Barnes nie ma! Tutaj komu zamknąć? Nabiegali na piłkę. Kolejna strata gospodarzy, Barkley, Ogbene, Ogbene! Ależ ważna interwencja.
Kiepskie rozegranie Di Marco. Federico Di Marco! I niebezpiecznie zderzenie Pavarda z Romelu Lukaku jest już w polu karnym Belg. Wycofanie do El Shaarawy'ego. El Shaarawy kapitalnie Jan Sommer, ależ to się mogło rozpocząć. Liczby. Di Marco na dalszy słupek. Teraz jeszcze Acerbi. Gol! Francesco Acerbi! Jak to wpadło! Były piłkarz Lazio trafia na stadion. Federico Di Marco niepewnie. Rui Patricio jeszcze walczy Lautaro. Lorenzo Pellegrini, szansa, gol! Gianluca Mancini jeden do jednego na Stadio Olimpico.
A to miał być mecz.
Shaarawy czeka Dybala, Paulo Dybala, Dybala prawo w tym momencie wygląda. Stefan El Shaarawy, Stefan El Shaarawy, poprzeczka, gol! Zmieścił to, ależ perfekcyjna kontra Roma! A skończyło się na faulu Cristante, Nicolo Barella, Matteo Darmian, szansa, gol! Marcus Thuram od razu, momentalnie Inter!
Uwaga, Pavard, słupek! Cóż to byłby za gol? Sam to sobie podbił, jak, jakby był na plaży. Tymczasem uwaga, szansa, gol! trzy dwa dla Interu, Marcus! Książę Mediolanu znowu wielki, ależ...
To były sytuacje nieoczywiste. Tymczasem
Znakomite zagranie Lukaku! Lukaku przegrywa Sommer!
ma mieć już większe, większe wątpliwości. Tymczasem będzie
Gdzie szansa? Nie ma gola!
Zalewski nie trafił jeszcze.
Jeszcze Spinazzola, Sommer!
Uuu.
Ależ bomba! Ze...
Miał żadnej sytuacji, w tym to była pierwsza.
Dośrodkowanie Lukaku, znowu szansa dla Romelu.
Panie Lukaku!
Juventus. A to ekipy, które w tym sezonie i Bolonia, ale uwaga,
Oj, oj, oj.
Będzie chyba cztery dwa. Bastoni gol! K O koniec! Nie będzie remisu! Inter domyka, zamyka sprawę na Stadio Olimpico.
Wyłącz.
Kokczu dobrze naciskał, dostanie teraz piłkę od Yildiza i zagrywał ją gdzieś tam w pole karne jeszcze Yildiz i szansa na bramkę, słupek i strzał z dystansu, tam chyba był rykoszet po tym uderzeniu i wybita piłka jednak wprost na nogę i gol! Kapitalny gol Müldüra! Nie, do Gülera zagrywał Yilmaz, Kokczu i gol! Minut. Oj, uwaga, bo Czakwetadze, pole karne, Kakabadze podawał i była... Szukał miejsca na to, żeby prawą nogą dośrodkować, jeszcze zdołał dośrodkować i gol! Mikauta! Siódma minuta spotkania i jego jakość nie pozwoli. Güler! Dwa do jednego! Przede wszystkim tureckich kibiców, ale uwaga, bo będzie szansa dla Gruzji. Poprzeczka Koczoraszwili. Czelik i Mamardaszwili broni strzał.
Kwaraccheli, Kwaracchelia
I nie ma bramki, kontra Kwaracchelia broni Gnonka. Będzie jak Turkoglu, czy będzie jak w hokeju? Musi być. Aktürkoğlu trzy do jednego, hokejowa bramka.
Flance podłączył się do akcji Aaron Wan-Bissaka. Jest w polu karnym teraz McTominay. McTominay, jest gol! Jest zero do jednego w trzeciej minucie. Rasmus Højlund trafia do siatki. To jest szansa na kontrę dla United. Jest Alejandro Garnacho. W środku ma Højlunda. Garnacho, Garnacho, Højlund dwa do zera dla Manchesteru United, który stawia stempel na większości akcji ofensywnych Kopenhagi. A boiska dośrodkowania Ankersena zamyka to Diogo Gonçalves, jest gol! Jest jeden do dwóch, a więc nie wytrzymali do przerwy goście. Jest kontakt ze strony F C. Będzie znowu dośrodkowanie Ankersena.
Diogo Gonçalves. Gonçalves jest też tutaj. Harry Maguire zagrywał piłkę ręką, zdaniem arbitra. Przeciwko niego Onana. Diogo Gonçalves, gol! dwa do dwóch w dziewiątej minucie doliczonego czasu. Harry Maguire tutaj walczył z Eliasem Jelertem, również z Denisem. Jedenastka. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes, gol! Blokuje na bramkę. Rasmus Falk, jest szansa, gol! trzy do trzech po strzale Larsa Leragera w osiemdziesiątej trzeciej minucie. Charakteru na pewno nie można odmówić Kopenhadze. Dośrodkowanie Boilesena. Jest Bardghji i gol! trzy do czterech, a w zasadzie cztery do trzech. Roony Bardghji trafia do siatki w osiemdziesiątej siódmej minucie.
Garnacho, Andre Onana. Bruno Fernandes, piękne podanie do Marcusa Rashforda. Wstają kibice United. Rashford, Rashford jeszcze będzie miał szansę. Højlund i gol! A więc rozwiązał się ten worek z bramkami. Fenomenalny, kapitalny.
Teraz do niego.
Dochodzi Wan-Bissaka, strzał Timo Wernera i piłka. Dośrodkowanie Pedro Porro i jest gol! Wyrównujący! Złapał wyśmienitą formę strzelecką Richarlison. Duńczykowi. Christian Eriksen, Rashford! Garnacho, zagranie do Udogiego ostatecznie, chociaż nie do niego. Nadciąga Udogie, Richarlison, Timo Werner! Nie chcę być nudny. Zespół z Londynu, mocno wstrzelona piłka! I to nie Onana ratuje gospodarzy. Gospodarze, Marcus Rashford, Rashford krótko z Højlundem, Rashford! Rewelacyjny, płaski strzał Marcusa Rashforda. Takie roz... szesnaście, jest dośrodkowanie i poprzeczka! Czy będzie jeszcze szansa na wyrównanie dla Tottenhamu? Wan-Bissaka, Wan-Bissaka, jeszcze szansa, McTominay! I tylko Romero, Van de Ven kontra Højlund, brawa dla Duńczyka, Højlund dogrywa. Czyli gospodarze Timo Werner, Werner do Bentancura, Bentancur! Cudowny strzał lewą i technicznie Hiszpan. Teraz piłka zagrana i nie da. Alejandro Garnacho decyduje się na wrzutkę i to była szansa wprost wymarzona dla Scotta McTominaya.